Przedstawiamy odkurzacz Bosch GAS 35M AFC Professional. Wydajny odkurzacz do pracy na sucho i na mokro z certyfikatem M dla wymagających użytkowników. Odkurzacz można łatwo połączyć z walizką systemową L-Box, przez co staje się praktycznym rozwiązaniem transportowym. Wydajna turbina o mocy 1380 W skutecznie usuwa pył. Odkurzacz spełnia wymagania klasy przeciwpyłowej M zgodnie z normą UE i gwarantuje wysoki standard ochrony użytkownika. System automatycznego oczyszczania filtra AFC zapewnia stałą, wysoką moc ssania i szybkie tempo pracy. Wypróbuj wszechstronny odkurzacz do pracy na sucho i na mokro Bosch GAS 35M AFC Professional z systemem automatycznego oczyszczania filtra i certyfikatem M.